Witam serdecznie. Pytacie się pewnie, czym wbiłem Ultimate Championa? A ja deckiem amerykańskim, Boże, jak zwykle ten Dart Goblin, ja nigdy nie zdążę, nienawidzę go. Do wywalenia z gry ten Dart Goblin. Co za shikaka. Na drilla gramy. Ua, tutaj jest jakiś amerykański ten. Ha! Ha, ha, ha. Możemy uznać, że to był predict? Możemy. Pytanie za 100 punktów, chociaż mało kto ogląda ten... Nie, o, shikaka. Te odcinki, ale pytanie jest następujące. Czy lepiej... Wow! Pion czy poziom nagrywać odcinek? Tak czy tak? Czy jeszcze inaczej? Tak lepiej na telefonie i oglądacie na... Oh my goodness, no musiałem to... Nie musiałem, no ale zepsułem. Ale dwa huge connecty za Teozena, nie? Masakra. O, to dużo. O kurde. Podejdź. Uff. Ale i tak strata duża. Evo WB teraz. Muszę trzymać chyba tego Shreka. Fatalnie na ten moment gram. Ogólnie to wiecie, to jest, no co? Rekruty player, także... No tu nie ma większej filozofii w tej grze, w tym deku. Ogólnie jest tak, że jeżeli mi nie idzie, czyli dość często, no to biorę rekruty, nie? W różnych konfiguracjach, nie? Rekruty i tyle. Jest ładny defense, brawo Jimmy. That was nice defense. That was nice defense. Cholera, trochę szkoda tego Dart Goblina, on będzie annoying. Ty, a jakby tyśmy teraz odpalili to, to co on może zrobić? Da jakieś Spear Goblinki, Dart Goblina może? Fireball. A, beznadziejny chyba jednak. No, chociaż te dwa. Dobra. To kupuję. Ma WB na ręce. 40 sekund do końca. Umówmy się. O, no, że to było jeszcze do ogarnięcia tak naprawdę, no. Umówmy się, guys, że ta gra jest na spokojnie do wygrania. Gość gra przeciętnie. No, nie, żebym ja grał jakoś wybitnie, ale 20 sekund. To jest mało czasu ma. Ja spuszuję i zobaczymy, czy ja to wydefuję ewentualnie TWB jakimś na przykład właśnie beczką. Nawet nie była potrzebna. Jest pierwsza gra wygrana, guys. Pięknie, pięknie, pięknie. Vamos Polska. Widzimy się niedługo w kolejnej grze. Właśnie się odpala. Pamiętajcie, po skończonym graniu w grę, rekrutami zwłaszcza, to trzeba umyć ręce, nie? Bo to jednak, no tak, trzeba umyć ręce na bank.
Nice, gość się chyba trochę podpalił. Tak, nie, dobrze, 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 jest git. Jest git. Jest git, tu też jest spam. O, tylko 200 HP tam wpadło. To też jest spamer jakiś, ale chyba mamy w tym momencie, guys, przewagę Eli. Na 90%. Mamy przewagę, czy nie mamy? Mamy. Czy on ma budynek? Może mieć bomb towera. To wtedy my co? Flying Machine? Czy ja wam mówiłem już, że jestem znawcą gry Counter-Strike'a w Polsce? Wszystko ja wiem, co się dzieje. Dokładnie wszystko wiem. Dodał te Spear Goblinki, które są dla nas bez sensu tak naprawdę, bez znaczenia. O! No i średnie najdo. Średnie najdę z jego strony. Musi dać Valkyrię, a jak nie, to duży damage dostaje na klatę chłop. Bardzo duży. Piękny start, guys! Czy on da Valkyrię z przodu? Ty no dał, no masakra, nie? Ale piękny defense by Jimmy. Nie zawsze mi się tak udaje wymyślić to, że mam KG'niego takiego ładnego, który skontruje jedno i drugie. No to Jimmy tutaj było nieźle. Uaa, Bomb Tower musi dać. Uuu. Ale mnie teraz chłop zaskoczył. Ewidentny błąd. Niepotrzebnie odpalałem to ability. Chociaż nie, chyba i tak by to ściągnął tornadem. No ale jeden Eli bym zaoszczędził. Czy to on ma już Magic Archera? Marchera, jak to mówią za granicą, może mieć. My mamy Fireballa plus Flying Machine. On może mieć teraz Evo Valkyrie. Dokładnie tak. To jest dość, dość oczywiste to jest wszystko tak naprawdę, że on to może mieć. Czy ja zdążę z tym cage'em? Okej, mamy connect z lewicy, jeżeli chodzi o Flying Machine, guys. Także 40 sekund i naprawdę drugi mecz wygląda really, really good. Jest szansa, duża szansa, że będzie winner. Winner, winner. Chicken dinner. Ulala. No nie, chyba tutaj będą connecty akurat dwa niestety. Ale to i tak na spokojnie, to za wiele nie zmienia. Że tak powiem. Chociaż ten Marcher jakby tak ciągle atakował, to była trochę. No to już trochę zmienił ten target. GG well play. Brawo Jimmy, kolejna gra wygrana. Za moment jeszcze jedna chyba, co?
Kolejna gra.
Jak widzicie, no ta moja liczba pucharków nie jest zatrważająca, więc to nie są tuzy Counter-Strike'a w Polsce, czyli Clash Royale, no ale umówmy się, że ja też nie należę do jakiejkolwiek grupy, nie wiem, która cokolwiek umie. Ajajaj. Raczej mniej. Ajajaj, ale to po prostu szukałeś, no. Dlaczego?
Powiedz, powiedz czemu. Takim cage'em obronimy, ale zobaczymy, co on jeszcze będzie chciał dać. Jakiegoś Ramride Hoga też. Ajajaj. Już trochę Lipton nam się zrobił. Ale dobra. Dobra. Chyba możemy i na 100% idziemy z counter pushem, guys, i to takim konkretnym. Nie wiem, czemu on sfrizował to. Naprawdę nie wiem. Jak ma skarmię, to jest przypał. Już wiemy, czemu on to sfrizował, bo ma mega, mega dobrą skarmię na defense. Szkoda, teraz daje batsy na easy też. Nie, jeszcze ma Spear Goblinki i batsy. Ile on ma tych trupów? Syn? Wszystko ma odpowiedź na nas. Wszyściutko. Słaba łyczka z mojej strony, chyba. Kurczę, gdyby nie miał skarmi, guys, to byłby plecak. Na pewno by miał plecak, nie? No ale jednak ta skarmia zrobiła huge robotę. Co prawda, jak widać, trochę wróciliśmy do gry, nie? Nie ma problemu z tym w sumie. Jak zwykle pół sekundy za wcześnie i ten Dart Goblin. Ja nie wiem, jak ktoś ma jakiś dobry placement, gdzie to dawać, żeby ten Dart Goblin nie uderzał, to byłbym mega, mega wdzięczny. Dobra, on ma teraz Mega Knighta na Evo, więc ja chyba nie powinienem grać Hogiem, wiecie? Tak mi się coś wydaje. Dobra, będzie musiał odpowiedzieć. Ach, idealnie, prawie idealnie zagrana ta beczka przeze mnie. Naprawdę mega. On teraz musi dać Mega Knighta. To jest pewne, jak nie powiem co. Okej, jak zepsuł typ, ty guys, niesamowite, jak on to zepsuł. Teraz dał, ale tutaj teraz mam nadzieję, no miał zretargetować. <gasps> O Jezus, czy, nie, no nie, nie Fireball. Nic z tego nie wyszło? Kompletnie? Guys, naprawdę nic? No to jestem lekko w szoku, że nic z tego nie wyszło. On ma Freeza, ale no nie może go użyć. No to byłby naprawdę niezłym wariatem, jakby chciał freezować teraz, serio. Ale błąd! Dlaczego ja liczyłem, że to będzie na lewo, guys? Na środku, przepraszam, liczyłem, że to będzie. Hog, Mega Knight na prawo, easy kontra i ten mecz coraz bardziej wymyka się spod kontroli, chłopaki, naprawdę. Nie jest to, nie to wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze. On to sfrizuje, to jest pewne. Ja muszę chyba dorzucić barelkę, wiecie? Dokładnie. Dokładnie to przewidziałem, że to sfrizuje, na szczęście. Dam taką flank machine, chociaż on chyba teraz w końcu zepsuł trochę. Chyba chłop nie ma Eli na Mega Knighta. Chyba nie ma Eli. Dobra, miał w ostatnim momencie tak naprawdę. Nie wiem, czy ja nie muszę zagrać jakiegoś Fireballa. Ojejku.
Dobra, żyjemy. No to nie jest najłatwiejszy mecz, guys. Powinno to trochę być łatwiejsze, imo, ale na razie nie jest. Mega Knight skacze! Dwa razy uderzył. No niesamowite to było, ty. Coś niesamowitego ten Mega Knight. Co on teraz zrobił? GG. GG, guys, niestety. Przegraliśmy ten mecz. Mając go w ręce tak naprawdę, przegrywamy. Kurwa mać! Widzicie, bo jest przegrana. No masakra. No, ja nie wiem, cały mecz prowadzić, później dostać w plecy, nie? Oh my god. Zastanawiacie się, jaka karta kontruje rekruty? No to na przykład Goldenstein. Co my to zrobimy? Ability czy nie? Kurde, no nie wiem, guys, co zrobić. Wow, ale mi siadło teraz. Wow. Siadło mega. Widzimy z kontrą, mam nadzieję przynajmniej. Flying Machine padła, to jest słaba informacja. On ma, nie ma Nejdo, okej. Już się bałem, że ma jakiś chłop Nejdo. No jeden konek od Hoga, prosimy. Dobra, dzięki. Jeden za jeden konek mogę ci podziękować. Dobra. Także teraz na spokojnie, rekruty z tyłu. Jak nie wiesz, co zrobić, graj rekruty z tyłu. Taki pro tip od Jimmy'ego. Nie wiesz, co zrobić? Rekruty z tyłu. Prosta sprawa. I czekasz, zobaczysz, co on da. Mało value robię z Mother Witch, bo Mother Witch może być w tym matchupie, w tym matchupie ogólnie może być value, ale no. O, może teraz. Na przykład tylko jeden prosiak? Przecież dwa razy uderzyła. I jeszcze chłop dał tego kanona? Na cholerę on to dał tego kanona. Dziwnie ten chłop zagrał, ty. Dobra, lecimy w ten sposób. Prawą stroną się chyba nie będę martwił specjalnie. No jeden konek od Hoga, szczerze liczyłem na kilka więcej. Co to jest jeden konek, guys? Tyle co nic tak naprawdę. Liczyłem na więcej tych konektów. Na szczęście jeden barrel dobrze zagrany i jest defense. Dobra, najpierw Golden Knight. I zobaczymy, no bo ten kanon zagrany przez niego. Trzeba się jak najszybciej pozbyć, wiecie czego? No wiecie, no Steina, no ale Fireballem może, co? On na środku zda na pewno. Dokładnie tak.
Kurczę, on ma jeszcze garcy. O! Garcy garcami, ale chłop miał, jak widzieliście. O! On ma graveyarda, chłop! Okej, dlatego tak. Okej, no to on ma trochę Lipton ogólnie w tym matchupie, nie? No, no mówmy się, że no łatwo nie ma. Zważywszy, że mam Mother Witch, chociaż i tak już ma przewagę chłop, póki co. Zagram Flying Maszyny wysoko, bo coś czuję, że ona tu może przynieść jakiś value, chyba że dasz. O! Ten Fireball będzie value, guys. Na pewno będzie value Fireball. I teraz zagramy sobie właśnie Hoga. I gość pisze good game, więc on. Dobrze! Bardzo dobrze. Nie targetuje się na Hogusiu, teraz dopiero. Jeszcze jeden connect. Jeszcze, dawaj, Hog. Dobrze i to jest na Fireballa, guys. To jest na Fireballini Cicini. Nice. Strasznie dziwny placement Graveyarda. Mamy kolejnego wina. Jeszcze jedna gra. Why not, guys? Czy wygramy, czy przegramy grę? Oglądamy. W sensie, no wy, jo. I to jest pytanie na 100 punktów. Cage czy Hog? Cage, a może Hog? Dobra, Hog. Zobaczymy. I Nejdo. Wow. Pekka. Ulala. O mon dieu. Ale dałem teraz value Fireballa. Sakra. Ale fart, że to wybroniliśmy. Źle dałem Cage'a. Chłop dał Lightninga. Na szczęście takiego byle jakiego. Jaki fart to był, guys? On ma Fireballa plus pewnie Ram Rider albo Batter Ram, więc trzeba uważać, bo on będzie lightningował mi wszystko mnie po kolei. To jest kolejne pytanie teraz. Czy rekruty z tyłu, czy barrel? Kiedy on ma pekkę? O cholera, chłop gra pekka rekruty. No to jest ciekawostka, guys. Podobno jak grasz na rekruty, to ty musisz rzucić te rekruty jako drugi, nie jako pierwszy. Pewnie dlatego, żeby te rekruty przeciwnika przekroczyły towera, wtedy może ty coś ten tego. Ale nie do końca jestem pewny, czy to na pewno o to chodzi. Damy Hoga na prawo, on da pekkę chyba już. Mega. Kurde, nie no ludzie, on chłop ma Mega Knighta, pekkę, rekruty? Co on jest jakiś Rambo? Chyba musiałem dorzucić coś, wiecie? Żeby ta flying maszyna się stargetowała na tym czymś. Dokładnie tak chciałem zrobić. Dobra. Musi dać chyba Wizard. No nie da Wizarda. Czekajcie, ja co, nie wiem, kiedy dać, nie wiem, kiedy rekruty dać, chyba poczekam. On ma jeszcze matkę?
Guys, powiem wam tak. To co tutaj się dzieje z tym deckiem przeciwnika, to ja nie wiem, co o tym sądzić. Serio. Przydałoby się ability, żebym miał teraz. Niby jest. Ty, ono zostało zbugowane. Ulala, guys. Mam nadzieję, że chłop ma mało Eli, nie? No nie, na Wizarda jeszcze miał eliksir. Jak? Dobra, connect jest. Musi coś dać chłop. Dał pekkę, okej. Oj, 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 chłopaki. Myślicie, że będzie to lightningował? Nie powinien chyba. Jak ja teraz tak zrobię, to to jest dobry pomysł, czy kiepski raczej? Późno dał tego Magnite'a. Może ja powinienem lewą stronę zaatakować. Idźmy na lewo. Po prostu idźmy na lewo, guys. Nie, lewa strona nie wygląda chyba najlepiej. Kurczę, guys, nie wiem teraz, co zrobić, no. No jak powiem wam, że nie wiem, co zrobić, to uwierzycie? Ability może teraz. Golden Knight, proszę, dawaj. Golden Knight na towerze! Nie! Jeszcze nie. Czy ja to skończę, guys? Czy ja to w jakikolwiek sposób skończę? Czy jest na to jakakolwiek szansa? Chyba przegrana, guys, jest. Chyba jest, guys, przegrana. 20 sekund muszę wytrzymać jeszcze ten napór. Byle ten, wiecie. Nie wytrzymam tego naporu chyba. Wytrzymam? Jest! Vamos, Polska, wytrzymałem! Wygrana kolejna, vamos! Dobre Jimmy jest, kurde, ale świr! Wow! Cholera, nie nagrało się. Nagrało się, uff, 5 minut. Tak, dzięki bardzo za odcinek. Łapy w górę, pamiętaj, podbijmy coś, bo ten kanał siedzi ostatnio, a mamy takie fajne gry, wyniki, Ultimate Champion wbity. Tutaj jeszcze jakaś skrzyneczka, ale to byle co. I kolejna, i też byle co, także trzymajcie się, dobrego dnia wam życzę. Wujo Jimmy pozdrawia serdecznie, jolo!